Cześć i czołem, witajcie moi drodzy. Pytałam Was na stories, czy chcielibyście takie czytanie, żebym sprawdziła w kartach, tak na szybko, o co chodzi z tą bramą lwa. Czy faktycznie możemy tutaj doszukiwać się dzisiaj? Nie mówię o każdym wydarzeniu, nie wiem, astrologicznym, energetycznym, jakby tam tego nie opisywać, ale mówię o tym teraz. Czy teraz możemy w tej bramie lwa doszukiwać się czegoś szczególnego, czegoś znaczącego, jakiejś innej energii? W tle leci muzyka, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać, ale po całym dniu pracy muszę się chociaż trochę zrelaksować i odprężyć. Dobra. O co chodzi z bramą lwa? Tak ogólnie. Tak ogólnie, nie dzisiaj, ale ogólnie. Czym jest brama lwa? Funkcjonujące w obiegu pojęcie. Królowa kielichów, dziesiątka buław, odwrócona siódemka buław. Próbą podtrzymania czegoś, co faktycznie się wydarzyło. To wygląda tak jakby... Mm, jakby ekstrapolować jed, jeden przypadek na, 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 na jakąś, inaczej jakby to powiedzieć. Tak jak jakąś zasadę ekstrapolujemy czasami na całe różne zjawiska, to nie ma zastosowania, to mniej więcej tak to wygląda, że faktycznie coś było,
And worthless, we're staring at the sun, oh it is
ale już nie ma tego, to nie odnawia się cyklicznie.
so very fun. It's useless and worthless, we're staring at the sun, oh it is reckless and pointless.
To na pewno nie jest cykliczne.
Very fun. It's useless and worthless, we're staring at the sun, oh it is reckless and pointless.
Mm, ciekawe, dobra.
Very fun. It's useless.
Dlaczego jest taką sławą? To... No, dlaczego? Dla... Bo się podoba. Bo się podoba. Dziewiątka kielichów, szóstka kielichów i czwórka buław, bo się podoba i jest bajkowe. Nie trzeba kart w sumie nawet do tego, ale jest to jakaś opowieść, jakaś baśniowa opowieść, która się sprzedaje, która w takim zachodnim podejściu do ezoteryki, w podejściu kapitalistycznym do ezoteryki, którą się sprzedaje, dobrze się sprzedaje po prostu. Ale tak, to nie pojawia się cyklicznie, ale to jest obecne, ta energia jest obecna, ale czym ona jest?
Jest energią wyobraźni przede wszystkim. Energią wyobraźni i wychodzenia poza schematy. Mamy tutaj siódemkę kielichów i odwróconego króla denarów oraz ym, diabła. To tak jakbyśmy mogli po pierwsze wychodzić z iluzji, wychodzić z mm, złych założeń y, i jakbyśmy mogli mieć na tyle siły i wyobraźni, by wprowadzać w życie nasze marzenia. Ale przede wszystkim mamy tutaj właśnie energię wyobraźni. A wyobraźnia jest wolnością. Diabeł często jest zniewoleniem. Jakby ustanowiony status quo mógł się zmieniać, ale to nie odnawia się cyklicznie. Od czego zależy, czy ta energia jest dostępna? Świat, czyli cały układ, świat i król kielichów. Przede wszystkim jest cały układ, więc mówimy tutaj o czymś, co od nas niezależne. A druga kwestia to jest nasza gotowość do tego, jakby takie czyste serce. Um, czyste serce, no to tak brzmi poetycko, to nie zawsze jest czyste serce. Po prostu warunki emocjonalne, jakie są spełnione. I czy one są spełnione. A świat mówi o systemie, więc świat będzie mówił o tym, mm, jaki jest na przykład układ astrologiczny, jakie są warunki, jaka jest świadomość kolektywna, zbiorowa, czy ona wytwarza warunki. Czy teraz są wytworzone takie warunki? Nie. Królowa buław i rycerz mm, mieczy mówią o wytworzeniu czegoś, co jest sztuczne. Jakby robić coś na siłę. To jest podtrzymywanie. Ja dlatego kładę te karty, bo ja nie czuję tego. Nie czuję w ogóle tego. Więc dlatego chciałam zobaczyć, co to jest. I to nie jest tak, że tego nie ma. Nie wiem, czy nazewnictwo jest słuszne i adekwatne. Z tym można by na pewno dyskutować. Brama lwa, no nie wiem, jakoś kojarzy się szczególnie z lwem, czy coś takiego. Numerologicznie pewnie jakoś można opracowywać tę datę, ale co roku ta data będzie inna, no bo to jest przecież inny rok, więc no to też trzeba brać pod uwagę. I to jest. To nie jest tak, że tego nie ma, że to jest wymysł. Jednak tworzenie z tego czegoś cyklicznego i bezsensowne takie mówienie, że o, tak jak mamy Boże Narodzenie, to mamy bramę lwa co roku, no nie? Tworzenie jakiejś daty, że niby tam jest energia, to nawet wiecie, nawet Boże Narodzenie nie zawsze jest energia. Nawet, nawet przy Święcie Zmarłych, co ja uważam, że jest taką datą ym, Jed, jed, jakby ona się utrzymała, bo jeżeli chodzi o taką energię na przykład Bożego Narodzenia, energię świąt, nie mówię już tutaj o energii nie tylko chrześcijańskiego tego Bożego Narodzenia, ale też przedchrześcijańskich świąt, które w tym momencie, w tym okresie się odbywały, to ta, ta energia już nie jest taka stała. Za to energia dziadów i energia wszystkich świętych i to, co się dzieje przy początku listopada, te portale, które wtedy się otwierają, one są stałe. I one się nie zmieniły, ale to nie znaczy, że one się nigdy nie zmienią. One na ten dany moment, one są na ten dany moment jednak jakoś tam niezmienne, prawda? Więc ta brama lwa to nie jest coś takiego, to nie jest jakoś bardzo zapisane. Wydaje mi się, zaraz zobaczę, wydaje mi się, że to jest jakaś stara w ogóle wibracja i energia. No, tak, która przetrwała, dziewięć buław i słońce. Energia, która przetrwała, to jest jakby coś z innej, można by było powiedzieć, cywilizacji, jeżeli ktoś w ogóle to uznaje, z istnienie różnych cywilizacji, no nie? Je, coś, co to ma inną świadomość. Ta brama lwa, ona nie... <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. To tak jakby nie przystawało do naszej świadomości. To nie jest do końca nasza świadomość. To trochę tak jak e, ziomek z Polski jedzie sobie do Peru zażywać ayahuaski i e, w ogóle jakby nie do końca tego potrzebuje i, i zaniża tak naprawdę swoją świadomość. E, Próbując, próbując wejść w świadomość, która nie jest aktualna dla niego. O tak. Znaczy to jest gruby temat i może na in-, inny raz, ale, yy, ale tak, to, to jest możliwe, to bywa dostępne. W tamtym roku wydaje mi się, że ta energia była dostępna. W tym roku nie sądzę, żeby ona była dostępna. Ja jej nie czuję, ja jej nie widzę. Nie widzę jej też w tym rozkładzie. Ósemka buław odwrócona, nieporozumienie. Arcykapłan, arcykapłanka i królowa denarów. To jest to, co zrobiono z tą energią, komercjalizacja i zrobienie z tego produktu oraz sezonu wyprzedażowego, to jest pomyłka. Ale to nie znaczy, że tej energii nie ma, że nigdy jej nie było. Ona była, ale to jest stara energia i to jest inna świadomość niż ta obecnie, którą mamy i do czego można wykorzystywać ją.
Do ogromnych, ogromnych ruchów i zmian. I to jest żeńska energia, bo mamy tu koło fortuny cesarzową i dziewiątkę denarów. To jest żeńska energia, która pozwala przesuwać, jakby przesunąć ścianę działową, której nie można przesunąć, a jednak można ją przesunąć. To jest ym, energia od środka, energia przebudowująca, robiąca takie przeformatowanie, no nie? Jakby klocki były poprzekładane na podstawie tej energii. I to jest energia, bo my szafujemy sobie słowami takimi jak transformacja i tak dalej. Oczywiście ja też to robię, no bo siedzę w tej branży, więc używa się takiego słownictwa. Ale to, że my zaczęliśmy myśleć, że my z dnia na dzień możemy i ciągle dokonywać niesamowitych transformacji, to, to, to jest jakaś pomyłka. Bo niektórzy, to wczoraj też o tym rozmawiałam z teściową, niektórzy żyją tylko karmicznie i nigdy nie dostąpią takiego, mm, dostąpią świadomości przesunięcia zwrotnic swojego życia, takiej dużej zmiany energetycznej. Nie widzą w ogóle możliwości tych tak zwanych cudów, no nie, dużej zmiany życiowej. A inni z kolei <laughs> myślą, że mogą robić to ciągle bez przerwy, tak, na pierdnięcie, no nie? Że to jest o takie łatwe. Jakby nie, nie ma szacunku już, nie ma powagi, nie ma rozumienia. To tak jakby myśleć, że od tak z dnia na dzień możesz zostać lekarzem, bo to jest mniej więcej taki wymiar. To nie jest praca, która odbywa się jednego dnia, nie może odbywać się codziennie. To jest swego rodzaju łaska, dostąpienie tej energii. Jest to energia żeńska, więc ona ma niewiele wspólnego tak naprawdę z tym, jak my teraz rozumiemy żywioł ognia, lwa i tak dalej. Hmm? Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa energia. Dajcie znać w komentarzach, czy takie filmy Wam się podobają, czy chcielibyście więcej takich filmów ezoterycznych, a nie tylko tarotowych. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.